Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak i tak jak obiecywałem, bitewka polskim czołgiem poziomu 7 CS-44. Żeby nie przeciągać, od razu uruchamiamy bitwę, wchodzimy do bitewki. To jest pojazd dosyć ciekawy dla mnie. Szczególnie interesuje mnie jego przód, ponieważ większość czołgów, które do tej pory były w World of Tanks, górną i dolną płytę miały ze sobą połączone w taki dzióbek. Czasami tam, tak jak na przykład w IS-ie 7, tam był nos szczupaka, czy chyba tak się to nazywało. Natomiast inne miały po prostu ze sobą skontowane te płyty, zespawane i tworzyły taki ostry kąt. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o nasz pojazd, ta przednia płyta jest taka zaoblona i nie ma tak jakby właśnie takich ostrych kantów. Więc ciekaw jestem, jak to się sprawdzi. Jeżeli tam będą przebijać, to kiepsko. Jeśli będzie się to sprawdzało, będzie rykoszetowało, no to będzie fajowo. Dobra, losowanie mamy na siódemki, na szóstki, więc jest spoko. Jest dobrze. O, tutaj zobaczcie, właśnie mówię o tym przodzie. Taki zaoblony. O, poczekajcie sobie, zrobię od razu może na miniaturkę jakieś takie fajne ujęcie. Cyk. Cyk. No dobrze, mamy tam pstryknięte parę klatek. Coś sobie wybierzemy z tego. Tak, ja tutaj miałem pojechać na prawo tym razem. Liczę na to, że będzie tam sporo pojazdów, zwłaszcza szóstego poziomu. Na razie pojadę sobie mniej więcej na A1, A2. Nie jadę agresywnie, dlatego że pojechał tam tylko Cromwell, Bugi i KW. Cała reszta, widzę, została. No właściwie to część to w ogóle została w bazie, nie wiem dlaczego. Czyżby gracze się nie wczytali? Mamy jakiś tutaj problem? Nie wiem. W związku z tym nie będę pchał się na siłę do przodu. Stanę sobie tutaj.
W pewnej odległości od krzaczorków. O. Mam nadzieję, że nie zostanę od razu wyspotowany. I teraz spokojnie oczekujemy na jakąś naszą pierwszą ofiarę. Śmiesznie będzie, jak się okaże, że tak naprawdę tu nic nie ma i cała drużyna tamta pojechała też w tamtą stronę. Co zaczynam gdzieś tam powoli podejrzewać. W związku z tym, o, coś się ruszyło. Dobra, nie ma co czekać, jadę do przodu i tak jak powiedział kiedyś Hallak, zabijam wszystkich na śmierć. Dobra, pojadę tutaj, pomogę może z tymi. Zaraz się tam wbijemy centralnie. Kurczę, nie trafiłem. Szkoda, bardzo szkoda. Ale już się poprawiam. Proszę bardzo, cyk. Łup. Dobra, rozwalił to. Teraz go nasi już powinni wykończyć, myślę. No jeszcze zdążył strzelić. Dobra, tutaj widzę Arcioszka strzeliła. Tutaj gdzieś była fałka, która już pewnie dała nogę. A nie dała nogi, bo jest tu. A ty, koleżko, co tutaj tak się chowasz się tutaj zupełnie niepotrzebnie. Mam tylko nadzieję, że z tą fałką to sobie tam poradzą. Ło, to kolega tutaj widzę przydzwonił potężnie. No jeszcze niestety zdążył do mnie strzelić. No widać w tą przednią płytę wchodzi, tam nic się nie odbija. Mimo tego, że takie fajne zaokrąglenie. Szkoda.
No ale cóż, tak widać ma być. Skoro tak, trzeba troszkę ostrożniej, z wyczuciem. I tutaj już się ładuje w stronę mostu. O, jak pięknie. Mam nadzieję, że mi kolega nie ucieknie. No, chyba nie zdąży przeładować, raczej pewnie zniszczą tą artę. No właśnie. No dobrze, lecimy dalej. Słuchajcie, no jakie wrażenia? Losowanie było całkiem sympatyczne, więc może wrażenia też są sympatyczne. No co prawda wchodzi w ten czołg wszystko. Jak widać zero odbitego. Wszystko po prostu przyjęte. No ale też nie powiem, no jakoś całkiem sympatycznie się gra, całkiem przyjemnie. Nie jest tak, że jest jakaś totalna mogiła. Został nam jeszcze jeden pojazd. No, prawdopodobnie będzie tam właśnie. O, czy jest tam. Tylko pytanie, czy już nie zdążyłem dojechać. Dobra. Nie ma to tamto. Bitewka zakończona. Zwycięstwo. Przechodzimy do garażu i zobaczymy, jak to tam wychodzi na statystykach. Ok, let's go. No dobrze, jesteśmy w garażu. Oczywiście uruchamiamy naszą dopałeczkę bonusową i patrzymy na wynik. Trzecie miejsce, nie jest źle, jest ok. No tutaj różnie z tymi uszkodzeniami widzę. Jeśli chodzi o mój wynik, proszę bardzo, na czysto zarobione 20 tysięcy. No 7 tysięcy doświadczenia, no bo tam dopałka była jeszcze, tak, no to dlatego. Więc jest sporo. 2700 do skarbca, to się oczywiście zawsze przyda. No dwa takie odznaczenia, strzelec pancerny i skuteczny ogień. I cóż, załoga tutaj szkolenie, wyszkolenie od razu mi też podskoczyło do góry, także fajnie. O, zbliżam się do końca 45 poziomu, super. Dobra, słuchajcie, taka to była pierwsza bitewka. Oczywiście tym pojazdem teraz też trochę sobie pogram. Jak potem dojdę do 100%, to wrzucę taką bitwę ze 100% załogą, żeby zobaczyć, jak wygląda różnica w graniu, w przebijaniu i tak dalej. Dobra, ja się z Wami na tą chwilę żegnam. Zapraszam do oglądania innych filmików. Oczekujcie na kolejne. Na pewno będą ciekawe i będzie co oglądać, będzie się coś działo. A ja się z Wami żegnam i do następnego.